W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Miasto chce wyremontować średniowieczny mur obronny Inowrocławia. Barwny orszak Kozy Szymborskiej. Nasze tenisistki stołowe wreszcie zagrały. Miasto zamierza wyremontować zabytkowe fragmenty muru średniowiecznego znajdujące się w kamienicy przy ulicy Kasztelańskiej. To kosztowna inwestycja, która może być zrealizowana tylko przy pomocy dofinansowania z zewnątrz.
Takie są plany w ramach programu rewitalizacji, w ramach środków unijnych. Przygotowaliśmy projekt, złożyliśmy w Urzędzie Marszałkowskim i teraz trwa etap oceny, tak jak pan wspomniał, rewitalizacji muru średniowiecznego w centrum Inowrocławia, a dokładnie przy tak zwanej niebieskiej kamienicy przy ulicy Kasztelańskiej. Tam znajdują się resztki tego muru i w ramach przygotowanego przez nas projektu, przez architekta pod ścisłym nadzorem konserwatora zabytków, będziemy przywracać świetność temu miejscu. Będziemy rewitalizować z poszanowaniem wszystkich wytycznych, które zalecił nam konserwator zabytków. Będziemy przywracać tutaj ten mur do tego, abyśmy mogli w pełni cieszyć się kolejną atrakcją turystyczną u nas w naszym mieście.
To mogą być trudne prace.
Tak, to są trudne prace ze względu i na charakter samego miejsca, ze względu na zastosowane materiały, ze względu na też trudną dostępność tego miejsca, wjazd sprzętu ciężkiego. To będą takie prace, które absolutnie będzie trzeba specjalnie dla tego zadania zorganizować, przewidzieć w harmonogramie i takie firmy, które potrafią, które miały już doświadczenie w wykonywaniu prac archeologicznych, historycznych, zabytkowych, takie firmy z takim doświadczeniem będziemy się cieszyć, jeżeli się zgłoszą i wykonają takie trudne zadanie rewitalizacji muru średniowiecznego w Inowrocławiu.
Wiadomo, jaki jest koszt tej inwestycji?
To jest niebagatelna kwota, ponad 5 milionów złotych, duże dofinansowanie unijne na takie zadania, bo bez wsparcia, bez środków zewnętrznych, bez środków unijnych przywracanie historycznego blasku obiektom zabytkowym absolutnie nie byłoby możliwe. Ze środków budżetu miasta wyasygnowanie ponad 5 milionów złotych na taki cel to są ogromne kwoty, ale dziedzictwo historyczne naszego miasta i specjalne środki, które są na to przeznaczone i dedykowane w ramach programu rewitalizacji miasta, pozwalają na to, że takie trudne zadania możemy realizować właśnie z zakresu takiej polityki historycznej w naszym mieście.
Za nami ostatki, czyli ostatni dzień karnawału. Zgodnie z tradycją przez miasto powinny przejść barwne orszaki zwane kozą. Niestety pandemia sprawiła, że na obchód i to tylko w Szymborzu zdecydowała się jedynie koza szymborska, którą o godzinie 8 rano można było spotkać przy ratuszu.
Cieszymy się, że w tym roku udało się zorganizować tutaj kozę szymborską. Skąd taki pomysł, żeby w tym roku, mimo pandemii, wziąć udział w całym tym przedsięwzięciu?
To znaczy, no myślę, że trzeba na wstępie powiedzieć, że tradycji stało się zadość, a więc koza po raz kolejny ruszyła i będzie harcować. Szczerze powiem, że do chwil ostatnich żeśmy też nie wiedzieli, czy dostaniemy zgodę, pozwolenie. Także do praktycznie no, tydzień temu jeszcze do końca nie wiedzieliśmy, ale gdzieś tam powoli się przygotowaliśmy. Tak w niepewności, no ale udało się utrzymać pozwolenie, także wiadomo, w reżimie sanitarnym w tym roku jest mniej tego jeżdżenia, bo nie będzie nas w żadnej ze szkół. Tu zawsze też do domu pomocy społecznej jeździliśmy w tym roku tylko tutaj na powietrzu, przed ratuszem i w okolicznych, w Szymborzu, w Miechowicach.
Ale sama koza pokaźnych rozmiarów, bo przebierańców nie brakuje. Właśnie, jakie mamy tutaj postaci?
To znaczy, no, my tutaj tradycyjnie od jak można powiedzieć, dziada, pradziada, 13 postaci w kozie szymborskiej występuje, a więc jest para młoda, dziad z babą, kominiarz, przodownik, porządkowi, czyli Żydek i Garbus, jest misiu, tutaj ze słomy upleciony, cygan, który tego misia prowadzi, no i oczywiście koza, która tutaj biega między wszystkimi z koziarkiem.
Jaki dzisiaj program? Co jeszcze zamierzacie, jakie punkty, miejsca odwiedzić?
To znaczy, no w tej chwili wyruszamy do Miechowic i potem będziemy w Szymborzu po ulicach. Troszkę krócej w tym roku, no ale no, taki czas trudny dla nas wszystkich, ale tradycji stanie się zadość.
A kogo werbujecie do samej kozy? Kto kryje się za tymi przebraniami?
To znaczy, no, taki, tak powiem, wymóg jest, że chłopacy od 16 roku.
I chętnie.
I to znaczy, no, myślę, że mimo tych trudności, że gdzieś tam troszkę brakuje już tych chłopaków, ale ci, którzy są, no to chętnie gdzieś tam też się pytają, czy działamy, także myślę, że chętnie mimo wszystko.
I dzisiaj śledzik, o który kończycie?
To znaczy, no w planie jest tak, że około 16 się kończymy kozę, no i niestety tradycyjnego podkoziołka nie będzie, jak to zawsze bywało, z racji pandemii, no ale no, może za rok się uda już wszystko tak tradycyjnie zorganizować.
I czego życzyć? Dużo, dużo siły, bo tutaj energii można sporo stracić.
Tak, no siły przede wszystkim myślę i damy radę, będzie dobrze.
Barwny orszak przywitał prezydent Inowrocławia Ryszard Brejza, który tradycyjnie poczęstował kozę słodkim siankiem.
Bardzo się cieszę i szczęśliwi jesteśmy, że chociaż w tej niewielkiej takiej formie, bo spotkania przy ratuszu, Koza podtrzymała tradycję, ponad stuletnią tradycję chodzenia po mieście.
Na te ostatki karnawałowe. Troszeczkę jest i smutku w naszych sercach, że to się w takiej formie odbywa. Przecież rok temu to była ostatnia taka masowa impreza w Inowrocławiu, pełna jeszcze radości, tuż przed wybuchem epidemii, a potem pandemii. Bardzo cieszę się, że byliśmy dzisiaj razem. Przekazałem również kozie tradycyjne ratuszowe sianko, czy ratuszowo-pączkowe sianko, tak aby również i troszeczkę koza miała kalorii, bo do końca dnia koza szymborska będzie chodziła po Szymborzu. Przykro mi, że nie mogą wejść do centrum miasta i chodzić po całym Inowrocławiu, ale wierzę, że jak poradzimy sobie już z tą pandemią, to od przyszłego roku koza powróci również na granic, powróci również i do centrum miasta.
Wreszcie zagrały nasze tenisistki stołowe. W hali Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Rakowicza odbyły się wojewódzkie rozgrywki Pucharu Polski Kobiet oraz drugi wojewódzki turniej kwalifikacyjny seniorek. Zawody pod egidą Kujawsko-Pomorskiego Okręgowego Związku Tenisa Stołowego miały się odbyć we wcześniejszym terminie, ale sytuacja epidemiologiczna do tej pory uniemożliwiała grę. Wreszcie udało się zagrać i do rywalizacji przystąpiły aż 24 zawodniczki.
Pani trener, no można powiedzieć wreszcie. Wreszcie jest w pięknej sali turniej tenisa stołowego. To już jest chyba powód do zadowolenia.
No tak, no myślę, że widać po moich oczach, że jestem szczęśliwa, że nareszcie wracamy do tak zwanej normalności. No i cieszyć się, że jest taka obsada, jak jest, bo nigdy takiej nie było.
No właśnie, bo jest COVID, wydawać by się mogło, że będzie mniej zawodniczek, że ktoś się przestraszy, może ktoś jest chory, natomiast chyba stęskniły się również same uczestniczki za graniem.
Tak, wszyscy się stęskniliśmy, uczestniczki też. I co widać po treningach, bo dzieci i mogą trenować, to rodzice wydzwaniają i są chętni, żeby przysłać dziecko, żeby się właśnie poruszało, a nie, że tak powiem, psychicznie dołowało.
To powiedzmy jeszcze tak już fachowo, o co grają dziewczyny, na czym polega ten turniej, co jest jego stawką?
Stawką jest turniej ogólnopolski, który będzie w Grodzisku Mazowieckim rozgrywany i pierwsze miejsce promuje i można wtedy zagrać na tym turnieju ogólnopolskim, żeby załapać się na Mistrzostwa Polski.
Jak to wygląda, jeśli chodzi o klub Noteć, klub z Inowrocławia, ile macie zawodniczek i czy one mają szansę tutaj coś ugrać?
No oczywiście w tej chwili występują trzy zawodniczki, to jest Kasia Palacz, Zuzia Domżal i Weronika Hermanowska. No i Kasia jest tutaj rozlosowywana z numerem 2. Myślę, że powalczy o to pierwsze miejsce, a po cichutku tak liczę, że może jakąś niespodziankę sprawi Zuzia Domżał.
To jeszcze powiedzmy, jak wygląda tak na co dzień praca w klubie. Pani powiedziała, że daje się normalnie już trenować, tak? Czy to wszystko już funkcjonuje tak, jak Tak jak powinno?
Jeszcze nie do końca, bo mówię, mamy takie sytuacje, gdzie są rodzice grający i dzieci grają, a rodzic nie może wejść na salę, bo takie są ostrzeżenia. No ale od 12 już to się zmieniło i będzie pełniejsza hala niż do tej pory.
Wspomniała Pani o tym również, że jest spore zainteresowanie, jeśli chodzi o tę dyscyplinę sportu, że jest dużo zawodniczek, tak?
Tak, mamy dużo zawodniczek i teraz mamy prawie wszystkie zawodniczki, nie prawie, bo wszystkie zawodniczki i zawodnicy mają wykupione licencje i trenują oficjalnie. No i mamy taki piękny obiekt, gdzie tutaj wszyscy no, chcą w tym obiekcie pracować.
No tak, to jest jeden z atutów, bo przychodzić do tej hali na Rakowicza takiej, jak ona jest teraz, pewnie jest dużo przyjemniej, ładniej i pewnie rodzice również chętniej zostawiają dzieci w takim miejscu.
Tak, tak, sam widok tej hali i zaskoczenie, miłe zaskoczenie, że tak to wygląda. No, promuje to miejsce.
A jakie są aspiracje klubu Noteć w lidze?
No, jesteśmy teraz, chociaż zawieszone były rozgrywki, jesteśmy teraz na 5. miejscu w lidze, ale nie grałyśmy wszystkich meczów. Jeszcze mamy zaległe 2 mecze pierwszej rundy i też trudno będzie znaleźć te terminy, bo są turnieje ogólnopolskie, gdzie nasze zawodniczki będą występować. No, myślę, że uda może nam się wygrać tą drugą ligę, tak jak w tamtym sezonie, chociaż ciężko jest z finansami i start w pierwszej lidze jest pod znakiem zapytania.
Czyli bijecie się o najwyższe cele, a co będzie, pokażą finanse.
Zobacz. No dokładnie, właśnie tak jak pan powiedział.
IKTS Noteć Inowrocław reprezentowały trzy ping-pongistki. Liderką naszej ekipy była doświadczona Katarzyna Palacz.
Kasia zadowolona, uśmiechnięta, bo chyba fajne jest to, że w ogóle jest ten turniej, jest kolorowo i znowu ta piłeczka celuloidowa się odbija.
Tak, ja w ogóle jak weszłam na salę, to byłam w szoku, że tyle osób jest na tej sali. No i miałam też przerwę krótką, więc jestem głodna tego <laughs> turnieju.
Przerwa była, ale jakieś treningi, rozumiem, poprzedzające ten turniej też były.
Tak, ostatnio piątkowy w sumie.
Do tego roku, właściwie 2021, dopiero przystępujemy. Ten poprzedni w twoim wypadku udany. Tutaj piękny dyplom świadczący o nadaniu klasy sportowej, czyli to są te konsekwencje tych wyników zeszłorocznych, tak?
Tak, jak najbardziej.
Co się złożyło na ten sukces?
No, na pewno treningów dużo i mecze ligowe.
Teraz powiedz, jak wygląda sytuacja z tym turniejem. Tutaj będziesz chyba taką liderką naszego zespołu. Są trzy dziewczyny, ale ty masz chyba realne szanse na sukces.
<laughs> Tak, szansa jest, ale tutaj jest dużo młodych dziewczyn, które już naprawdę prezentują bardzo dobry tenis.
Ale doświadczenie też się liczy.
No, <laughs> zobaczymy.
No powiedz, chciałabyś wygrać?
Na pewno.
A jak oceniasz swoje koleżanki, te dwie, które jeszcze będą reprezentowały Noteć?
Weronika Hermanowska wróciła też po dłuższej przerwie do grania. No a Zuzia to jest już naprawdę na dobrym poziomie, żeby wysoko zajść w tym turnieju.
Po tym turnieju oczywiście jeszcze będzie wiele innych imprez i liga również. Jak sądzisz, co wy możecie ugrać w tym sezonie w lidze?
W lidze aktualnie jesteśmy na czwartym miejscu, ale myślę, że zakończymy go dosyć wysoko. Nie wiem, czy tutaj mowa o awansie, bo Gotyk Toruń ma bardzo dobrą drużynę, <laughs> ale zobaczymy.
Ale nie składacie broni. Kasiu, życzę w takim razie powodzenia w tym turnieju i zajęcia pierwszego miejsca.
<laughs> Dziękuję bardzo. Tutaj po turnieju jeszcze odbywa się Puchar Polski, w którym też bierzemy udział.
To na obu frontach powodzenia. Katarzyna Palacz, IKTS Noteć Inowrocław.
Kasia ostatecznie zajęła w turnieju trzecie miejsce. Wygrała Katia Siwakowa z Torunia przed Klarą Lemańską z Sępólna Krajeńskiego. W Pucharze Polski zwyciężyła ekipa z Torunia przed Chełmnem i Inowrocławiem.
To już wszystkie informacje w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję za spotkanie. Do zobaczenia.